Siema, dzisiaj wam zaprezentuję serwer PandaCraft, a więc tak, yy, najpierw go opiszę. To jest taki serwer, gdzie jest miła administracja, tak. Yy, jest serwer P V P, nie ma żadnego survivala, no i teraz zobaczyłem, że ktoś nap-, yy, napisał ten pomocnik, że S G jest nieczynny, czyli że S G nie jest czynne, ale chyba było i będzie. No. No więc tak. Gdzie są te areny P V P? Tak. Areny P V P to mamy taką arenkę Warp P V P dwa. Tak, tu mamy taką arenę i za tą linią jest P V P. Jak widzicie, już nawalają się diaksowi, ja też jestem. Dobra. Jeszcze jest Warp Arena P V P. Oj. Sorry za błąd. Warp Arena P V P. Tak, tu jest taka arenka. No dobra. No. I tutaj po prostu się nawalamy za y, tą linią taką redstone'ową. Tak. Tutaj już możemy za, y, za tymi schodkami się bić, ale jeśli ktoś tutaj też wejdzie za to, to będzie mógł nas bić. A tak to nie. Dobra. No i to jeszcze jest Warp P V P, gdzie wybieramy dowolną arenę i jest tutaj nieczynna. Nie wiem z jakiego powodu. O, jest! A, bo to jest stadion. Już tutaj jest czynna ona, ale była inna jeszcze, taka stara mapka też. Tutaj jest czat zablokowany. No i tu mamy jeszcze panda, coś tam, coś tam. Tu mamy tą arenę P V P, a tutaj mamy tą Warp P V P dwa. Tak. No. I jeszcze tutaj po prostu mamy kosz. Nie da się spadnąć do lawy. No i po prostu jest jeszcze warp. O, to mi pisze ktoś, ale dobra. Nie odpiszę mu. A nie mamy pozwolenia do listy warpów, ale są warpy do areny. No i jest taki warp event. Teraz były jakieś eventy, tylko ja nie wiem, gdzie oni były, więc tutaj to chyba nie wiem, czy był. No i myślę, że się spodobała reklama serwera P V P plus S G, które jest, jest jeszcze nieczynne. No a więc na razie.